Rozmowa z drugim człowiekiem w jakimś sensie ułatwia bycie sobą, ponieważ w tej konfrontacji dużo dowiadujemy się o sobie. Więc choćby dlatego warto rozmawiać. Agnieszka Grochowska.
Szanowni Państwo, w poniedziałek, tuż przed Wielkanocą, obchodzimy Ogólnopolski Dzień Trzeźwości. W tym dniu warto zwrócić uwagę na problem alkoholowy oraz związane z nim zagrożenia. Włączając się w obchody Ogólnopolskiego Dnia Trzeźwości, zapraszamy wszystkie osoby, które chcą uzyskać pomoc i wsparcie w związku z problemem alkoholowym oraz przemocy w rodzinie, do kontaktu z naszymi specjalistami.
Przypominamy, że na terenie gminy Nadarzyn działa punkt konsultacyjny przy Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Nadarzynie, w którym możecie Państwo skorzystać z porad i konsultacji terapeuty uzależnień, mediatora rodzinnego, psychologa, psychologa dziecięcego, prawnika. O tym, w jaki sposób możecie się Państwo zapisać do specjalisty, na bieżąco dowiadujemy się ze strony stopprzemocy.nadarzyn.pl, gops.nadarzyn.pl, Urzędu Gminy Nadarzyn oraz w wiadomościach nadarzyńskich. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z oferty.
Szanowni Państwo, w dobie pandemii Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej uruchomił dodatkowy numer telefonu, pod którym przyjmuje psycholog. Pod numerem telefonu 514 778 218 możecie Państwo skorzystać z bezpłatnych konsultacji z psychologiem. Zapraszamy. Gmina Nadarzyn oferuje bogatą, bezpłatną ofertę specjalistów. Natomiast działa jeszcze na terenie gminy wspólnota AA Klemens. Gościmy dzisiaj rzecznika tej grupy. Proszę pana, co to jest wspólnota AA?
Ja mam na imię Andrzej, jestem alkoholikiem. Wspólnota jest to dobrowolna wspólnota <clears throat> mężczyzn i kobiet różnych zawodów, którzy spotykają się, aby osiągnąć i utrzymać trzeźwość. Jedynym warunkiem przynależności do AA jest szczera chęć zaprzestania picia. <clears throat> AA proponuje całkowitą abstynencję poprzez powstrzymywanie się od jednego kieliszka dzień po dniu.
Proszę mi powiedzieć, a gdzie mieszkańcy gminy Nadarzyn mogą taką grupę spotkać?
Od 22 lat na terenie w domu parafialnego przy kościele świętego Klemensa tu w Nadarzynie odbywają się spotkania w każdą niedzielę o godzinie 16. Są to spotkania zarówno alkoholików, jak i ich żon, którzy są osobami współuzależnionymi.
A proszę mi powiedzieć, dlaczego warto przychodzić na takie spotkania?
Meeting to spotkanie uczestników AA, na którym uczymy się, jak utrzymać trzeźwość poprzez dzielenie się doświadczeniem, siłą i nadzieją w oparciu o program 12 kroków. Anonimowość jest duchową podstawą naszej wspólnoty. Jest to gwarancja bezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo, że Pan zechciał przyjść dzisiaj na nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Już 29 marca w godzinach od 16 do 18 nasi specjaliści będą pełnili dyżur, na którym będą mogli Państwo uzyskać porady oraz wsparcie. Rozmowę i porady oferują pełnomocnik wójta do spraw uzależnień, przedstawiciele Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, członkowie Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, rzecznik grupy AA Klemens, przedstawiciele Zespołu Interdyscyplinarnego do spraw Przeciwdziałania Przemocy oraz przedstawiciele policji.